Uważamy, że to jest jeden z lepszych burgerów w Krakowie.
Dzieje się, nie chce się żyć yy, przez takie zachowania. Prosto po bieganiu, a raczej spod prysznica po bieganiu. Jest połowę tańsza, a jakość jest naprawdę super. Dzień dobry, dwa razy P, wita się z wami, tym razem w, nowej fo- w nowym formacie, czyli weekly vlogu. Postaramy się,
Właśnie nie wiem, czy to będziemy nazwać weekly vlog, czy po prostu vlog, tak szczerze, bo...
a po prostu właśnie może vlog.
Bo, bo czasami się z tego gdzieś tam jakby śmialiśmy, że jak ktoś nagrywa weekly vlog, to, to jest trzy minuty z jednego dnia, więc dla mnie to jest po prostu vlog, bo nie pokazujemy wam, jak wygląda cały tydzień, tylko dosłownie kil-, wiecie, kilka minut dnia.
Po prostu vlog, no. Wy- urywki z naszego życia. Kilka minut z każdego dnia postaramy się wam nagrać. Zobaczymy, czy się w ogóle będziemy czuć w takiej formie, no bo
Jak to wyjdzie całościowo złożone, więc...
czy da się to w ogóle posklejać w jedną logiczną całość. Nie robiliśmy tego nigdy wcześniej. Zresztą <laughs> gadam, jakbym był zajebiście doświadczonym w ogóle youtuberem.
Ale dzisiaj mamy y, sobotę, właśnie myślę, że będzie taka forma, że będziemy pisać, jaki jest dzień, zamiast go mówić.
Tak, tak.
<laughs> Ale z przyzwyczajenia dzisiaj jest sobota.
Godzinki, dni.
Y, jedziemy sobie rowerami do y, Niepołomic. Chyba zrobimy łącznie sześćdziesiąt kilometrów, może ponad, nie wiem.
Nawet chyba więcej.
Y, ale jestem dobrze nastawiona, bo, bo to nie Myślenice. To nie będzie tak, takich górek chyba.
No nie, aż takich na pewno nie, jakieś wzniesienia na pewno będziemy pokonywać, ale, ale wyruszamy w trasę i w drogę też z polecenia yy, naszych widzów.
Nie.
<laughs> I, I po prostu jedziemy się przetestować, bo trzeba się odstresować po ciężkim tygodniu i nie ukrywam, no jest grubo.
Ale to może w jakimś innym dniu.
W innym dniu, <laughs> tak.
<laughs>
Dojechaliśmy lekkie, naprawdę lekkie trzydzieści kilometrów. To w sumie równo chyba, co nie? Troszeczkę ponad trzydzieści.
No.
No tego się chyba nie spodziewaliśmy. Po ostatniej wycieczce był trochę strachu takiego dziwnego, ale wyszło bardzo dobrze.
Fajna traska.
Bardzo fajna trasa. Wiadomo, że można było chyba częściej wykorzystywać te ścieżki rowerowe w naszym przypadku, ale jechaliśmy pierwszy raz i wybieraliśmy sami drogę, ale było naprawdę mały ruch, więc spoko.
Wróciliśmy z Niepołomic, ale chcemy Wam tylko pokazać burgera, którego polecamy. <laughs> Już raz polecaliśmy, ale Lucky Food Burger. E, uważamy, że to jest jeden z lepszych burgerów w Krakowie. I jak chcemy burgera w Krakowie, to zazwyczaj jemy tego.
Tak, żeby się najeść.
Tak. Witamy się z Wami z Nowej Huty, <laughs> z dzielnicy, do której lubimy jeździć, ale w której nie moglibyśmy mieszkać.
I lubimy do niej bardzo często wracać i to...
I mamy bardzo dobry czas, chcę dodać, bo wyjechaliśmy tutaj po dziesiątej, a to wszystko przez to, że jedliśmy rano owsiankę.
Tak, owsianka była dzień wcześniej zrobiona. Pewnie zobaczycie ją gdzieś tutaj na przebitce. No ale teraz jest spacerek. Mieliśmy, mieliśmy w planach lody, ale zjedliśmy owsiankę słodką, więc nie chce się.
Słodką.
Można jakąś kawę po prostu
Bo tutaj jest Green Caffè Nero, takie...
stylowe.
Tak, tutaj jest, wiecie, to jest jakby starodawna zabudowa perelowska i ma to swój klimat, te wszystkie kawiarnie.
Nie no, wszędzie tu jest klimat, po prostu. Ja, ja będę zawsze polecał Nową Hutę, żeby się tutaj pojawić, jak nawet jak jesteście na dwa dni e, czy trzy, bo czasami wiecie, ten Wawel to już widzieliście, ten rynek to już widzieliście, a Nowej Huty i takiego klimatu, no wiadomo, te mniejsze <laughs> miasta w Polsce potrafią być perelowskie e, wszędzie, ale tej przestrzeni tak.
Ale, ale tej przestrzeni nie ma takiej... Nie ma to swój klimat dla nas, będziemy to zawsze mówić.
No jest tu pięknie.
Tak się prezentuje nasz obiad. Testujemy te pity proteinowe, napiszemy Wam pewnie, czy były smaczne, czy nie. Mamy tutaj kurczaka w, no, w panierce z papryką. Dodaliśmy papryki, znaczy Patryk dodał. Sos na bazie jogurtu naturalnego, polska feta, nie wiem, czy też ją tak nazywacie, czyli ten ser kanapkowy, szpinak, ogórek, pomidor, też jeszcze w środku i zajadamy się. Witamy się z Wami we wtorek i nagrywanie codziennie wyszło nam prawie dobrze, na razie jeden dzień się nie udał.
Nie będziemy się z wami witać za każdym razem, nie możemy się z nimi witać, bo oni są cały czas w jednym filmie.
Ale przez to, że ominęliśmy jeden dzień, to tak się czuję. W sumie nie wiem, czy będziemy nagrywać, że przez cały tydzień, czy... No to jesteśmy pogubieni trochę.
Wyjdzie to w praniu, jak to się mówi, ale tak, nie będzie...
Ale jak będzie się witać co trzy minuty, no to...
Ja się nie będę witać z nimi.
<laughs> To jest problem ze mną.
Tam, gdzie zaczęliśmy vloga, tam się witamy, e, no i tyle. Ale co wam z update'ów możemy powiedzieć?
Że jest szesnasta i będziemy szli na siłownię.
Dzień jak co dzień, moi drodzy.
I może coś nagram, ale nie obiecuję, bo z Patrykiem jest potem ciężko.
<laughs> Tak, ja nie lubię być, nagrywać na siłowni.
A ja uważam, że to motywuje, jak się widzi kogoś, jak coś robi, a nie tylko o tym mówi.
To prawda. To się zgadzam, to się akurat zgadzam, że to może zmotywować, tylko pytanie, czy wam się chce ruszyć z tej kanapy, bo ja mam dużo przypadków widzów naszego kanału, którzy wiem, że się i tak nie ruszą. Więc co mam zrobić?
Nie mamy dużo widzów, żeby było dużo przypadków.
No.
<laughs>
Nie no, sto pięćdziesiąt ileś osób to jest kurde dużo przypadków.
No, bo ludzie myślą, że chyba spędzamy całe życie nad, cały rok nad gardą. Przez to dostajemy czasem suba jeszcze. Dziękujemy. <laughs> Oni tak nas nie oglądają, te osoby.
Tak, tak.
<laughs> Na stówę nas nie oglądają. E, ale Patryk miał wczoraj kola do siedemnastej, więc dzieje się w pracy u niego przede wszystkim.
<laughs> No ale co? Dzieje się, nie chce się żyć yy, przez takie zachowania, czy przez taką pracę, ale to mam nadzieję, że to jest okres przejściowy po prostu. Okres przejściowy, trzeba to wytrzymać. Yy, za, zawsze w każdej baśni jest yy, jakieś zakończenie. Miejmy nadzieję, że to będzie happy end.
No i tyle. Ale nie jest fajnie tak żyć po prostu. To akurat już długi czas wam już narzekam na to wszystko i cały czas to się ciągnie po prostu. Ale musimy też powiedzieć o zdrowotnych twoich przypadłościach. Jest i moich też, że brzuch nas boli.
Tak, dzisiaj się źle czujemy. Ja przez chwilę myślałam, że przez to, że kupiłam wczoraj sobie w Kauflandzie pierogi z jagodami i serem, twarogiem, ale Patryk ich nie jadł, a też go zaczął boleć brzuch, więc to nie może być od tego, ani...
I też nigdzie nie byliśmy w takich, bo na siłowni byliśmy ostatni raz w piątek. No, ale jedyne, gdzie mogliśmy się zarazić tak naprawdę to w sklepie, więc w sumie no, nie zgadza się to nic, więc to chyba jakaś dolegliwość taka, nie wiem.
Może to zdrowo się odżywiamy ostatnio, bo jest warzyw, a w ogóle chcę sprostować, nie liczymy na razie osobno kalorii, w ogóle ich na razie nie liczymy, a ja powiedziałam, że tak będziemy robić, ostatecznie nie wyliczyliśmy ich sobie, yy, ale
No, okłamaliśmy was.
no tak, dlatego to teraz mówię. Ale mamy dużo pomysłów na śniadanie i kolację w tym tygodniu, co jest bardzo dziwne.
Nie przesadzałbym z tym za dużo, bo za chwilę będziemy zagubieni.
Yy,
Co jutro na obiad?
ale no, tego nie wiem właśnie akurat, bo dlatego mówiłam o śniadaniach i kolacjach.
<laughs> No.
Ale owsianka jutro będzie rano znowu nocna. Teraz robiłem w kokilce, bo jest mi łatwiej niż warstwowo. Yy...
I smak jest o wiele lepszy, w sensie taki, że macie połączenie wszystkich smaków od razu, a w szklance wysokiej było tak, że przebijacie się przez różne warstwy i czasami na końcu staje wam na przykład jedna zdechła malinka i dużo płatków i wtedy to nie było takie, a teraz to jest takim, o, teraz dowalone.
O. No i ze skyrem, skyrem waniliowym to już mówiłam, że to ratuje najbardziej to wszystko.
Wchodzi jak złoto, naprawdę.
Więc ja się nie mogę doczekać. Ale idziemy, bo musimy jeszcze umyć zęby i się przebrać.
I się przebrać i iść, wiecie, to dużo rzeczy do zrobienia. Jak dzień, jak co dzień. Moi drodzy, widzicie naszą kolację. Dzisiaj ona wygląda nieco inaczej niż zwykle, bo potrzebujemy trochę więcej białka i szukaliśmy takiego rozwiązania do białka.
Znaczy chodzi, że białka do ciaba, tak?
Ta, a właśnie, nie, nie wytłumaczyłem, bo skrótowo po wszystko oczywiście. Chodzi o to, że zazwyczaj jemy ciabaty z szynką parmeńską i z jajkiem sadzonym i odrobiną majonezu. Ale no, że jesteśmy po treningu, przydałoby się trochę więcej tego białka, staramy się tak trochę, trochę mniej jeść, ale białko wyżej. No i wymyśliliśmy sobie, że mozzarella light z pomidorkami może wyjść całkiem spoko i optymalnie, no i zobaczymy, jak to dzisiaj wejdzie, ale myślę, że będzie bardzo objętościowy przede wszystkim ten posiłek. Ja to w ogóle mam pewnie w cholerę kalorii, mm, no ale po treningu trzeba, nie?
Prosto po bieganiu, a raczej spod prysznica po bieganiu. Ale tak jak wam mówiliśmy, twardo nowa nasza, jak to się mówi? Rutyna. Ciężko nazwać może już to rutyną po drugim razie, ale dajemy radę. Byliśmy biegać i teraz czeka na nas przepyszne śniadanie. Zaraz wam pokażę. I to jest owsianka z ogromną ilością wszystkiego. I skyr. Bez tego ani rusz.
Mam zaraz e, kola drugiego i ostatniego dzisiaj, ale byliśmy szybko w paczkomacie, Allegromacie, bo <laughs> zamówiłam książkę. Jak zamawiałam książkę o chmurach, to ja wcześniej sobie szukałam książek o Włochach, bo przez tą e, jedną miałam taką fazę i wtedy znalazłam książkę Delicja, mam nadzieję, że to się przez C czyta, e, czyli Wielka, Wielka Historia Włochów i ich jedzenia. I miałam ją zamówić, ale stwierdziłam, że najpierw wolę o chmurach, bo jak będę ją czytała, wiecie, gdzieś tam na jesień czy coś takiego, no to nie będę mogła nic czytać z tych y, chmur. I że w sumie kończę, no bo ona jest dość krótka. I powiem Wam, że mm, muszę, <laughs> muszę się bardziej jakby doszkolić z wiatrów, bo są te wiatry jakby przy ziemi, plus te u góry, które możemy zobaczyć po chmurach. Mm, I to jest też książka z przeznaczeniem dla żeglarzy, dla takich zwykłych osób też tam to, to jest zaznaczone. No ale wiecie, najlepiej byłoby chodzić z barometrem i takie, nie wiem, czytanie podstawowych rzeczy z chmur na jakimś poziomie jest możliwe, ale na takim bardziej zaawansowanym uważam, że nie do końca, no bo właśnie te prędkości wiatrów i to wszystko sprawia, że nie wiem, to, że widzicie jakiś nimbostratus i tak dalej, kumulusy, <laughs> to niewiele mówi, tylko na na przykład to, że jak macie rano ładną pogodę, czyste niebo i kilka kumulusów, chmur kumulusów, no to zazwyczaj, yy, znaczy tak na sto procent chyba potem będzie ładna pogoda, no i takich kilka rzeczy można odczytać, ale właśnie mówię o jakimś takim bardziej przewidywaniu, zwłaszcza tych deszczów, no to dla mnie to nie jest aż takie jasne i uważam, że aż tak się łatwo tego nie da odczytać, ale mimo wszystko ciekawa. Ja miałam, byłam na rozszerzonej geografii i nie pamiętam, wiem, że chmury były w miarę ciekawe i właśnie przez to zapamiętałam jakieś nimbostratusy i te warstwy chmur, ale, ale ta książka dużo to rozszerzyła i tak na końcu widzę tej książki jest takie fajne podsumowanie, z którego wydaje mi się będę mogła najwięcej wyciągnąć, jeśli chodzi o jakąkolwiek taką praktyczną znajomość chmur. A tego jestem bardzo ciekawa. Tym bardziej, że ostatnio oglądaliśmy y, nowy film Roberta Makłowicza i on, tam to było Q and A, y, i on tam miał pytanie o książki, które tam czyta, czy poleca i wymienił właśnie tą. Więc stwierdziłam, że w ogóle teraz pewnie będzie jakiś e, taki boom może na tą książkę, no bo Makłowicz ma tam, wiecie, tą oglądalność, wiadomo, że to jest jakaś bańka ludzi, które go oglądali, mimo wszystko jest ona spora.
Więc stwierdziłam, że może teraz ludzie się nią zainteresują i chciałam ją kupić na Vinted. Vinted, Vinted. I sobie dałam do ulubionych, tak jak kilka innych osób i ktoś ją sprzątnął mi w ciągu tak naprawdę godziny na ciemno sprzątnął. No kupił po prostu, nie zastanawiał się tyle co ja, ale i tak udało się ją kupić za, za spoko cenę. Znaczy spoko cenę, ona nie jest jakaś najtańsza, bo kosztuje no pięćdziesiąt złotych, to chyba nawet nie wiem czy nie na promocjach trochę, ale myślę, że będzie fajna, jest, ma dużo stron i zobaczymy.
Moi drodzy, kolejny dzień. Ała, gorące. Zrobiona świeżutka kawa i właśnie przychodzę do was z polecajeczką, bo ogólnie ostatnio po-, mówiłem tam kilk-, kilkanaście pewnie filmów temu, że mamy do polecenia kawę. Kawa się nazywała Oro Cafe, tak? Dobrze pamiętam?
Chyba tak.
Oro Cafe, y, z właśnie Udine, ziarno. Ale kupiliśmy ostatnio, ostatnio, no kilka miesięcy temu kilogram za sto piętnaście złotych, a teraz już chyba sto trzydzieści albo sto czterdzieści. Więc stwierdziłem, że muszę znaleźć zamiennik, bo trochę dużo, a ja dużo tej kawy piję, więc trochę dużo kasy na to idzie. Więc znalazłem Lavazza Crema e Gusto i naprawdę muszę przyznać, że jest bardzo, no jest połowę tańsza, a jakość jest naprawdę super, super. No i jaki piękny design opakowania, na który też zwróciłem uwagę, więc jak najbardziej polecam. A co tutaj z update'ów życiowych? Z update'ów życiowych dużo pracy, mojej frustracji, ciąg dalszy, więc ja nie, już za dużo tego gadam, więc i też już mówiłem o tym, że za dużo o tym gadam, więc nie jest kolorowo na Łazarskim rejonie, jak to śpiewał Bon z B G C. Mm, no i co? Może ty coś dodasz od siebie?
Ja idę jeść ciasteczko.
Idziemy zjeść ciasteczko do kawy.
A pokaż które, bo chyba jest tutaj.
E, o, jeszcze z Włoch, jeszcze z Włoch, właśnie, jeszcze z Włoch ciastko. No i tak nie pokażę wam całej, nie chcę mi się tego rozwijać.
Spięte spinaczem, tak.
Klamerką.
Klamerką.
<laughs> Mamy dwa obozy, właśnie jak mówicie na, ja bym powiedział klamerki, a jak mówi ta część Polski, tutaj spinacze chyba z tego co wiem.
Ach, aha! A ja myślałam, że ty na takie do ciuchów nie powiedziałbyś klamerki, tylko że to jest takie profesjonalne wtedy klamerka, że do rzeczy spożywczych.
Nie, klamerki to właśnie te do ciuchów.
A żabki? A nie, to żabki to do tych, na...
Nie, to, to do firan bardziej, ale to i też, to nie wiem jakbym to nawet nazwał.
no, no. Ja u mnie się zawsze w domu mówi o spinacze i ja to kultywuję.
Ja nigdy, ja nigdy nie słyszałem o spinaczach wcześniej, dopiero od ciebie słyszałem spinacze. No, ale jak mówicie, to właśnie dajcie znać w komentarzu, będziemy bardzo interaktywnymi youtuberami.
A my ogólnie mamy dużo takich słów, na które, rzeczy, na które mówimy inaczej, już wspomijając fakt, że ja wychodzę na pole, a Patryk na dwór. To jest taka...
Ja wychodzę na dwór, tak, ja nie będę łaził po polu, tam się ubrudzę, na polu to mogę poorać.
A ja nie mieszkam w żadnym arystokratycznym dworku, żeby wychodzić na dwór.
No, już tak wszyscy wytłumaczyli, dlaczego na dwór lepiej się wychodzi niż na pole, więc nie będziemy tej e, debaty ciągnąć dalej.
Mm.
Wiadomo, <laughs> dwór jest lepszy. Po prostu.
No. Mam nadzieję, że ogląda nas więcej krakowian i wychodzi na pole.
Nara.
No i co tam, moi drodzy, bo u nas pizza. Pizza z Biedronki.
Prosto z pieca.
Tak, prosto z pieca, aka naszego piekarnika, a nie pieca i z Biedronki. No i co, wróciliśmy z treningu. Powolutku ogólnie będziemy zbliżać się do końca tego vloga. Pewnie jeszcze coś wymyślimy, jeszcze coś wymyślimy na sam koniec, ale teraz meldujemy się, że mamy tutaj pięknego e, Liptona zrobionego z syropu. Mamy wspaniałą, e, przepyszną pizzę potreningową. Idziemy jeść, idziemy jeść i odpoczywać, i się ogarniać, i spać, iść pracować i tak dalej, i tak dalej. Ale coś może jeszcze powiemy dzisiaj. Kolejna godzina wieczorna, kolejny raz przy laptopie. A co? Laptopik jest na kolankach, grzeje mnie. I no i oczywiście robię kurs. Zostało mi naprawdę niedużo, naprawdę zostało mi niedużo. Jestem, wam powiem szczerze, na szóstym tygodniu, za połową tego szóstego tygodnia, ale są prace domowe, które już nie są tak proste, jak były dotychczas. No i jakby ktoś nie pamiętał, ktoś nas nie oglądał, bo to, to nie jest oczywiste, że oglądacie nas wiele razy. Tak, to jest kurs o A I, e, nazywa się Sense A I Academy. No i jest naprawdę kursem, nie powiedziałbym, że dla laików. Nie chcę sobie też oczywiście dawać, że jestem jakiś super pro, ale myślę, że laicy mogą mieć jakiś tam problem z tym, żeby zrozumieć pewne kwestie, ewentualnie po prostu będą odtwarzać i to też jest okej, bo ja sam wiele rzeczy tutaj odtwarzam i potem ewentualnie mm, robię zadanie domowe, żeby zapamiętać sobie to. No i muszę wam powiedzieć, że to jest chyba pierwszy kurs, który robię naprawdę rzetelnie i tak naprawdę są te, te zadania domowe zmuszają was do tego, żebyście po prostu to, to zrobili naprawdę realnie i, i tej, tą umiejętność nową pozyskaną z kursu wykorzystali i to zazwyczaj jest tak, że nie narzucają wam na przykład, że zrób automatyzację X Y Z, tylko wymyśl jeszcze tą automatyzację i dopiero wtedy opisz, jak ją zrobisz i zrób ją i wstaw dowody na to. No, więc no wcale to nie jest takie, no jest to jest dobrze przygotowany kurs, no muszę przyznać, że naprawdę jak robiłem sobie kursy w życiu, to to jest dobrze przygotowany kurs. Nie chcę mówić perfekcyjny, bo, bo, bo zawsze pewnie można wymyślić coś jeszcze lepiej, ulepszyć coś, ale jest naprawdę na poziomie i polecanko, ale pewnie wam powiem dopiero jak skończę wszystkie tygodnie, bo już są zakończone, jak, jak to wygląda. No i moi drodzy, ja idę oglądać. Mamy do was pytanie na sam koniec. Jak wam się podoba ten format? My jeszcze nie wiemy, jeszcze nie zmontowaliśmy. <laughs> Jesteśmy w trakcie, to będzie pierwszy tego typu odcinek. Więc podzielcie się opinią po i widzimy się w kolejnych odcinkach na tym kanale. Trzymajcie się, cześć, pa pa.